Cześć, witajcie, z tej strony Klockowiusz i chciałbym Was zaprosić do kolejnego filmu na moim kanale. W zeszłych latach otwierałem różne podróbkowe dinozaury. 2 lata temu to był mój pierwszy haul z nadmorza i kupiłem sobie oto takiego raptora. Może nie jest najlepsza ostrość, ale no cóż. <laughs> 2 lata temu, znaczy rok temu kupiłem sobie takiego tego i tego. Wszystko jest od firmy Sy Blocks. I myślę, że jak jesteście w jakiejś większej miejscowości nad morzem, jedziecie na wakacje, albo właśnie jesteście, to ta marka właśnie Sy Blocks jest w miarę dobre klocki. No i widzieliście przed chwilą egzemplarze, które no już swoje lata mają. No i tutaj otwieramy kolejne te. Tak wyglądają teraz pudełka Sy Blocks. Wcześniej były trochę inne design pudełek, tak mi się co przynajmniej wydaje. Ale no dalej to jest chyba ta <laughs> sama firma. W każdym razie otwieramy kolejne zastawiki. No i żeby podtrzymać was trochę, podtrzymać waszą uwagę, otwieramy najpierw to. Tylko już zapomniałem, jak to się otwiera, bo ja to raz w roku kupuję. Nie wiem, czy tu jest nożyk potrzebny. Nie, nie. Okej, a nie, bo i tak tutaj jest woreczek. Pudełko puste. To odkładamy na bok. I tak to wygląda. Jest tu po prostu woreczek taki. Trochę przechylę kamerę. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Czy będą wszystkie elementy. Już tutaj mamy instrukcję też na tyle pudełka, więc sobie ją tu jednak przełożę bliżej. Ok, otworzone. I pierwszy minus, jaki widzę, to że trzeba włożyć ramiona figurce, ale no cóż, no jest tak pokazane w instrukcji, więc raz się już w to bawiłem. Jak się ma trochę więcej takich figurek, to to jest dość bolesne, bo mój brat sobie kupił takie, no długa historia, w każdym razie dość dużo i wkładanie tych rąk, szczególnie tych dłoni, jest dość bolesne, jak się to robi 70 raz z rzędu. Oczywiście lekko koloryzowane. <laughs> Okej, tak się prezentuje figurka. No nadruki nie są jakieś świetnej jakości na razie. Widzę, że kieszenie, to jest plus właśnie Lego, robiło tak tylko w Owenie i w Hidden Side'ach, tak mi się przynajmniej wydaje, a powinno częściej robić jakieś tutaj nadruki, jakieś kieszeni, widać to. Z tyłu na szczęście jest nadruk, bałem się, że nie będzie. Minka tylko jedna.
Spoko, taka uśmiechnięta, ręce w miarę dobrze chodzą. Nogi lekko luźnawo, ale no spoko. Tutaj jeszcze ciekawy dość kolor karabinu, taki jakby srebrzysty, taki trochę świecący. No i tutaj klasyczna broń dla tego gościa. No, myślę, że jakby Lego zrobiło taki zestaw w tym stylu, to jeszcze byłby kask. Bo przecież na motorze się jeździ w kasku. <laughs> Okej, motocykl tak składamy. Jestem bardzo ciekaw, bo no nie ukrywam, od zawsze chciałem mieć ten właśnie zielony motocykl Owena, a nie do końca chciałem kupować jakiś zestaw z nim, no bo one teraz, jakikolwiek zestaw, gdzie jest taki zielony motocykl Owena, jest strasznie drogi. Więc pomyślałem, że w sumie sobie zaryzykuję. Firma w miarę dobra się wcześniej wydawała, taka, że jakość może być. No więc pomyślałem, że kurczę, jak się pojawił ten motocykl, to kupuję. O, i klocek zapasowy. We wcześniejszych dinozaurach tego nie widziałem, więc jest dłońka zapasowa. Tym sobie włożymy do szufladki. Jakby co, to tak, mieszam podróbki z klockami, ale to tylko... Nie mam zbyt dużo podróbek i Kobi nie mieszam akurat. No jest tu jeszcze taki przeźroczystawy dinozaur. Ja bym wolał, żeby był po prostu taki... Już tu mam, zaraz pokażę wam. O, taki. Wolałbym takiego, to jest oryginalne Lego. Jest dość podobny na drukę na jakimś przeźroczystym plastiku. No nie wiem. Wolałbym, żeby to był zwykły kolor, a nie jakiś taki przeźroczysty, ale no ujdzie. Przeźroczysty albo zielony. No i sam motocykl. Koła się kręcą. Więc w sumie, nie no, spoko. No myślę, że w przyszłych latach będzie trzeba ocenić jakość, ale jak na razie spoko. No to co, pierwszy zestaw otworzony, w miarę dobrze. No to wkładamy gościa na motocykl i ruszamy po kolejny zestaw. I tutaj powinno być cięcie. I jeszcze odkryłem taki minus, że chyba się rączka nie chce wczepić do kierownicy. No, ale i tak spoko motocykl. No to odjeżdża nam na bok, pudełko też, no i bierzemy Triceratopsa. No ten zestaw niby, że ma mieć 17 klocków, tamten miał mieć 21, coś mi się nie wydaje, żeby tak było, no ale Triceratops mam nadzieję, że będzie naprawdę fajny, no bo co? No ja naprawdę nie mam żadnego Triceratopsa i mam nadzieję, że będzie spoko. Tutaj oczywiście jest instrukcja na tyle pudełka, co myślę, że klockozaurowi się jakoś bardzo nie podoba, ale według mnie nawet, nawet. Oj, chyba mam lekko krzywą kamerę, ale w tym momencie tego nie naprawię.
No cóż. Nie no, muszę to naprawić. Mam nadzieję, że teraz jest lepiej. No nie wiem. W każdym razie i tak musimy tak to nagrać, no bo nie chcę mi się całkowicie z statywu ten, ale ważne jest, żebyście widzieli, jak próbuję otworzyć woreczek z klockami. O, uff, bałem się, że sobie przerysowałem stolik, ale na szczęście nie. No i jest. Są chyba wszystkie piny, a przynajmniej mam taką nadzieję. Nóżki takie dość małe się wydają. Więc w każdym razie. A jak sobie jeszcze w ogóle sprawdzałem a propos Sy Blocks, to chyba są na AliExpress. <laughs> Ale no nie wiem, czekaj. I teraz jaki tu pin trzeba włożyć? O Jezus, nie wiem. Ten, zwykły. Okej, to najpierw głowę przyczepiamy. Małe takie dość nóżki, wydawałoby się, że muszą być większe. Dlatego jest wąż w tym zestawie. Okej, głowa ruchoma, ale tylko na boki. No miałem nadzieję, że trochę też w górę i w dół będzie, ale no cóż. O, ciekawe piny, bo tutaj mają taki jakby, wiecie, krzyż. A ja zawsze nie wiedziałem, że no z Lego chyba takich nie ma, ale widocznie firma Sy Blocks ma. Okej, jestem ciekaw, jak to się będzie łączyło wszystko. Na razie jest spoko, ale to jest mój pierwszy więcej niż dwunożny dinozaur. I czy wszystkie te nogi są takie same? Czekajcie. Nie? No, to spoko. Plus dla Sy Blocka, bo zrobiło większe nogi <laughs> z tyłu. Wiem, że to może trochę śmiesznie brzmi, ale bałem się, że mogą być wszystkie identyczne, a jednak będzie tak trochę to realistycznie wyglądało. I proszę. I jest. Nasz Triceratops złożony. No, tutaj to ten pomarańczowy kolor mi w ogóle nie pasuje, ale widocznie designerom Sy Blocka tak. Tutaj dość długie te rogi, ale one są z gumy zrobione, więc spokojnie. No ten już nie, ale te dwa najdłuższe są zrobione z gumy. No, kręcąca się na boki głowa, żółte oczy. Tutaj jestem ciekaw, czy da się jakieś coś włożyć do dzioba. Czekaj. Jakiego dzioba? Do paszczy.
Obawiam się, że niestety nie. Chyba nie. No są 4 na górze, więc teoretycznie figurka może go ujeżdżać. No jest taki dość nieduży. Już czekajcie. Muszę... O, tutaj mam... No to... No taki, w porównaniu do figurki, to nawet nie taki nieduży. Nie, trochę dużawy. No więc podsumowując, naprawdę ten Triceratops wyszedł firmie Sy Blocks <laughs> naprawdę nieźle. No ten motocykl też spoko, ale nie wiem, czy to moja wina, czy to ich wina, ale po prostu się rączka nie chce wpiąć. Teraz się przechyla, bo ten ma to. No w każdym razie rączka się nie chce wpiąć do tego motocykla. Kierowcy rączka, więc trochę słabo. Podsumowując, kupując, wydając 24 zł, w sensie nie wiem, ja na straganie, gdzie ja to kupiłem, bo to było po 12, może tam, gdzie wy będziecie kupować, może jest taniej, nie wiem, bo coś mi się nie wydaje, że wszędzie byłoby w takiej samej cenie. No to generalnie naprawdę spoko jakość. Tutaj jest dwuletni raptor i się trzyma, nie złamał się nic. Więc naprawdę firma Sy Blocks jest godna zaufania. No i polecam kupić to taki Triceratops za 12 zł, naprawdę nieźle. Z Lego nawet tak w tym rozmiarze nie ma, więc z was zostawiam. No i polecam wam kupić. I nie ma tu żadnej współpracy, po prostu ja kupuję sobie te, no i testuję, czy ta firma dalej się sprawdza, ale dalej jest dobrze. Do zobaczenia, cześć!